Witam Was w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku przez przypadek już otworzyłam trójeczkę, więc w trójeczce był olejek wygładzający z efektem rozświetlającym o smaku kawy, znaczy smaku czekolady. I otworzę teraz zaś za piątek, sobotę i niedzielę, bo mnie nie będzie w tych dniach. Czyli muszę otworzyć piąty, bo jeszcze jutro będę mogła otworzyć piąty, szósty i siódmy. Piąty. I próbuję znaleźć, żeby takie dzyndzle, żeby tego nie zepsuć, bo to jest takie fajne. Trzygotówka czekoladowa. Zastanowię się, czy dać to mojej mamie, czy nie. Szósty mamy tutaj, a dzyndzel jest tu z boku. Dobrze, że wymyślili coś takiego. Czyli to może być coś kosmetycznego. Kurczę, trochę nieładnie otwieram. I to jest termoochrona w mgiełce. Naturalna wegańska formuła z ekstraktem owoców kasztanowca i silikonami. Impresowana zapachem nadziana mleczna. I jeszcze siódmy. Bo jeśli dobrze liczę, to jeszcze siódmy muszę otworzyć.
A, to źle otworzyłam. A to będziecie mieli na zapas. To bo powinnam otworzyć szósty, siódmy i ósmy. Więc tak zrobię. Siódmy. Szukam siódemki. O Boże, siódemka jest tutaj. I coś też będzie kosmetycznego. Nie mogę wyjąć. I to jest wcierka pobudzająca ptasie mleczko i karmel. I ósemka. Jak muszę sobie tutaj... Ósemka jest tutaj i to może być coś słodkiego. A nie. Tym razem mam gumeczkę o smaku, raczej o zapachu czekolady. Tylko nie ma napisane jakiej. Więc resztę wam pokażę następnym razem. Więc na razie.